Cześć, nazywam się Jan Piątkiewicz, witam Was na kanale YouTube dobre rowery kropka p l. E, witam Was w kolejnym tygodniu z nami. Dzisiaj, jak to poniedziałek, zapowiedź tego, co w najbliższym tygodniu nas czeka. Filmiki będą jak zwykle trzy. E, jednym z nich będzie generalnie przegląd oferty, e, butów Bontragera. Przyjrzymy się bliżej marce Bontrager, przyjrzymy się modelom na rok dwa tysiące siedemnasty. E, powiem Wam nieco o polityce tej firmy, e, o tym, co ją wiąże z Trekiem, e, parę innych tym podobnych rzeczy. Poza wszystkim zrobimy sobie wirtualny spacer po sklepie dobre rowery kropka p l, który widzicie tutaj w tle. Będzie też trzeci temat, będzie to temat niespodzianka, więc prawdopodobnie zobaczycie go w niedzielę. Co to będzie? Pewnie będzie coś związanego z aktualną sytuacją w rowerowym sezonie, czyli z tym, że jest zimno, chłodno, jest jesień, zima, więc pewnie coś bardzo aktualnego się na naszym kanale trafi. Do zobaczenia już w środę, w środę o dwudziestej pierwszej się widzimy, kolejny filmik się ukaże. W międzyczasie oczywiście zachęcam Was do odwiedzenia naszego bloga, na którym znajdziecie moje teksty. Blog znajduje się na adres, pod adresem, który znajdziecie w opisie do tego filmiku. Odwiedzajcie też nasz Instagram, Facebooka, śledźcie nas, komentujcie, udostępniajcie filmiki, subskrybujcie, bo będzie się działo naprawdę bardzo, bardzo dużo.